Witam wszystkich tu zgromadzonych. Pamiętajcie o zostawieniu subika. Uuu. I łapki w górę. To jest ważne i pomaga mi rozwijać mój kanał. No i co, niedługo będzie Minecraft. Teraz sobie tak... Teraz sobie tak myślałem, by filmiki z Minecrafta robić na przykład dwudniowe, że przez 2 dni gram Minecrafta i trzeciego dnia grałem Minecrafta, po prostu wrzucam, by było więcej rzeczy zrobionych na tych serwerach, a nie. No, to się zabiję. Dzisiaj sobie zagrałem Diamenta trochę. Sobie w ogóle pogramy takie gierki. Odblokowałem sobie no w sumie przed chwilą Coletkę. Fajnie mi się nią gra. No ale już nią wcześniej też grałem, więc co? Zagramy. Nagroda susza. Mapka fajna. Taka pod lu trochę można powiedzieć. Zablokujemy tutaj. Może Jessie, bo Jessie będzie strasznie denerwowała, nie? Wezmę sobie gaz to. No tak tego Lu, to tak właśnie ten ult. No to jak walnę tego ulta, no to on się zaraz mi zmarnuje i co będzie z tego? Nic. Się zaraz zmarnuje i o. Gasik, gasik. Tam jest Sandy, Mandy i Gray. Dobra. O kurde. O kurde. Ale on dostał plomby. Ona też ma zero, więc nie wiem, może by ją... Nie, nie dobiję ją, bo za daleko jest. Ucieka. Dobra. Dostała. Dobra, jeden tam dead był. Dobra. Dostał. Trochę słabo. Słabą sytuację mamy. Dobra. O kurde. Żyje. O! Dobra, dead. Chodź tu. Szkoda. Kurde. No i chłopca stoi.
No. No trudno, bo chłop se stoi. Wiedzieliście o tym, że to jest randomowy leż w ogóle? No trudno. Gorąca strefa, no nie lubię, nie lubię zbytnio. Bo tu się wszystko może stać. No i po prostu przez to nie lubię, że tu się może dosłownie wszystko stać. Nieważne to będzie za zero tutaj przyjdzie kolejny, kolejny. No i się nic nie będzie dało zrobić, nie? Dobra. Albo Lu, albo Kika bym tu wziął. Jedno z dwóch. Ale jak tak się patrzy, no może jeszcze Piper? Chester. Chester nie będzie zły tu. Chester będzie dobry. Dobra. No i tak to widzę. <coughs> Powinniśmy dać radę, mi się wydaje. Ja nie mam Chestera, tak uprzedzam was tylko. Nie mam Chestera. On to jest po prostu skin z tego tam konkursu. O kurde! Co jest 5? Ale plomba. Dobra. Kurde, nie to. Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. Nie żyję. Jeszcze, ale żyję. Dobra. Dobry ult, dobry ult. No i wygraliśmy. Haha. Bambik. Wygraliśmy. Dobra, star drop. No niestety rzadki. No i rzadki. Przynajmniej trochę coinów się nawbija. Tu 25. Jeszcze jedna gierka i odblokuję. Co odblokuję? Zwykłego star dropa. No nie będzie. Niestety nie będzie już mityka, bardziej no, mitycznego star dropa, bo po prostu już nie zdążę, chyba żebym przegrywał teraz. Ale chyba widzieć cały czas przegrywanie takich. Dobra, Kenji. Bo on będzie Tu. No i chyba weźmiemy tak jak wcześniej, czyli Chesterka. Albo Busterka to już. Buster też będzie dobry, ale Chester chyba mi się wydaje, że będzie lepszy. Bo strasznie duży damage i w ogóle. Nie wiem, no chyba to wybrać, nie? Nie wiem, co dokładnie wybrać, bo nie gram zbytnio Chesterem, bo nie wiem, niby jest dobry, ale tak bym jakbym miał go wybrać, to chyba nie. Bo tak zależy też, na którą mapę ten Chester, bo tak na większości to nie jest jakiś najlepszy na świecie, więc jakbym miał wybierać jakąś legendę, to bym wolał jakąś inną sobie wybrać. Na przykład Kruczka, coś takiego, Kruk też nie jest za dobry, ale jak na przykład na napad, a ja lubię akurat grać napad bardzo. W sumie to jest mój drugi ulubiony tryb, bo pierwszy to są pojedynki, później jest knockout, no i później trzeci to już jest ten. Zmieniłem to dlatego, że po prostu mnie trochę wkurza już ten knockout. Dobra. Na razie przejmujemy. Przejmujemy YouTube. Dobra, o kurde, żem. O, dostaję plomby, ludzie. Ja dalej żyję, nie? Jeszcze nie zginąłem, to jest dziwne. Bomba. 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 Ła! Zostaw mnie. Dobra, to jest dead. Dobra, dobra, dajemy radę. O kurde. Teraz będzie ciężko wejść, mi się wydaje. Teraz będzie chyba ciężko wejść. No to jest takie wrażenie. Dobra. Wejdę już. Ło, ho, ho. Ty, bo nas jadą. Jadą nas, panowie. Panowie, nie robi się niebezpiecznie. Zostawię tylko ulta.
O kurde. No nie no, oni nic nie robią, oni nic nie potrafią, nie? No i przegrywamy na razie. No jeszcze może nie, ale no. No ja przejmuję im specjalnie, zobaczcie, co oni robią, nie? No już, koniec. Już, kurde. Się zachciało jakiś debili mi dodawać. Dobra. Żyjemy jeszcze, żyjemy. Jest! Ale comeback! Ale comeback! Co to było, panowie? Coś tu się stało. No i za tą grę naprawdę rzadki. A, nie mam słów. Epicki. Nic ciekawego. No tutaj teraz będę miał znaki, bo mam tego skinka. No co, lecimy dalej. No zadyma, kurczę, nie lubię. Nie, niezbyt. Nie przypasuje mi dlatego, że... O, w ogóle jakiś chyba team jest. Nie przypasuje mi dlatego, że po prostu ta piłka, no to jak zginiesz, to się masz co zrobić, no to ani tam też nie masz co zrobić. Takie... Albo podejdziesz, albo nie podejdziesz. Idziesz z piłką, to nie możesz nawet strzelać w nikogo, więc... Tak nie za bardzo lubię, ale jak mam grać, to już gram, nie? Zablokowali mi te... To Chesterek, Chesterek. No tutaj nie ma nikogo innego ciekawego. Mógłbym jeszcze Bo wziąć albo Penny, ale no... No tą mapę to niezbyt, niezbyt. I Chesterek, jesteś w przeciwnej drużynie, tak samo jak Brock i Nita. <clears throat> Zobaczymy, co będzie. Dobra. Ale S? Ale lecę. O kurde, zlagował mnie. Dobra. Dawaj. Dobrze. Dobrze, lecisz. Surprise, motherfucker. O kurde.
Teraz zobaczyłem, że oglądalność w ogóle spadła. Jakbyście chcieli mieć live'y, to polecam subskrybować mnie na shortsach. Tutaj będę wam robił live'y. Dobra. Dobrze idzie na razie. No kurczę, no nie laguj. Nie jestem u siebie w domu, tylko u babci. Specjalnie dla was nagrywam odcinki i teraz obiecuję, że odcinki będą się pojawiać teraz na jakiś czas, ale będą. Dobra, ten dead. Nie, no jak oni to trafią, to ja się naprawdę zatłukę, nie? Dawaj, dobrze. Dobrze! Dawaj, kurde, nie. Zostaw mnie. Dobra. Mam ulta zaraz. No i łatwo. Podajemy do kumpli. Dobra. Nie wiem, długo się nie odzywałem, bo tak. O, dwa. Bo nie wiem, czy tak długo się odzywałem, czy nie. Bo jak po prostu chciałem się skupić na tej grze, jak już zostało tak mało czasu, więc przepraszam was, jakby coś. I tak w ogóle zobaczyłem, że wbiły nowe suby. Bardzo wam za to dziękuję. Gorąca strefa to mapa. Bardzo wam dziękuję za te nowe suby. Bardzo mi to pomaga i po prostu rozwija bardziej mój kanał, nie? No tak, jak dobijemy do 1000 subów, to wątpię. Będę zadowolony. Odcinki będą co drugi dzień, mi się wydaje. Po prostu będzie większa motywacja. Ja zaraz też mi się tak. Jak nie nagrywam dla was odcinka, to mi się strasznie nudzi, nie wiem czemu.
Naprawdę mi się tak nudzi, jak nie ma dla was odcinków. O, no i wyszedł, no. No coś za dziaduwa. O, na rankadach nie... Naprawdę? Jeszcze na rankadach w to nie grałem. A mapka fajna. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Oj, coś ładuje długo. Nie, internet mam, to nie wiem czemu. Dziwne, dziwne. Dobra, ja zrobię cięcie i wrócę do was, jak mi się załaduje gra. Widzowie, po prostu wyszłem z gry i weszłem jeszcze raz. Czekałem na tamtą grę jakieś, nie wiem, 15 minut, 12, coś takiego i po prostu postanowiłem już wyjść z gry, nie? Taka mapka, dobra. No do Kenny zablokujemy. Będzie denerwował strasznie. No i Chesterka weźmiemy. Chester! To Chester, on jest dobry na każdą mapę, ale nie lubię go zbytnio. Ale to jest właśnie jaka mapa, nie? No bo jak jest jakaś słaba mapa, to też nie jest za dobry. Na słabą mapę też nie jest za dobry, więc niech jest na to, co jest. Dobra. I co by on tu mógł wziąć? Może Franka? O, Ems. No naprawdę, no ludzie, ile można? No, mapy fajne to nie, te wyjdą i tyle. Nie blokują kogoś tam, kogoś denerwującego. A zablokuję Jessie. No tak, ciekawe, co do mojego zrobi. No Jessie muszę. Zablokowałbym kogoś innego, no ale muszę Jessie. Bo oni nie chcą Jessie blokować, to ja muszę zablokować. Dobra. No jeszcze pogramy teraz tak tym, bo ja lubię akurat, jak mi ktoś wyjdzie, znajdę jego dom i uduszę, nie? Przysięgam. 13:10. Uuu, legendę mamy w drużynie. Fajnie, fajnie. Dobra. Podpaleni, widać, że bambiczki trochę. Dobra, fajnie się ustawiłem w miarę.
Dobra. Ło, lecimy ich szybko. Ja mówię, że ja lubię teraz. Kiedyś nie lubiłem, ale teraz lubię. No dobra. Szybko poszło. I mamy to. Mamy to, widzowie. Jest. Mityk. Wuja. Mityk pierwszy. W końcu. No co sobie to jeszcze odbierzemy. I co, chcecie? Mogę jeszcze zagrać jedną gierkę. Sobie zagramy na solo. Wbijemy te dwa star dropiki. Tak na zakończenie. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, ale na shortsach. Będę wam live wstawiał. No i co? Gramy. No, no. 29 maja wchodzi nowa postać. Ta najnowsza. Zapomniałem, jak ona miała na imię, ale po prostu ta ultra legendarna postać wchodzi przez wczesny dostęp do niej. Więc jakby ktoś chciał, to może zakupić, tak tylko mówię. Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, 29 maja, no to jest nowa postać. Ja się w sumie cieszę, będzie nowa postać w grze. Ja z tego, co oglądałem, to była w... Ło, ty, bo ja zapomniałem, że to mam. Zapomniałem, że to mam kompletnie. Bo to... Nie bije za dużo. Myślałem, że więcej będzie biło, ale fajnie, że to mam. Zapomniałem o tym już w ogóle, nie? Dropnąłem to dzisiaj i zapomniałem. No. Dobra. No i teraz będę już szukał cały dzień. O, jest. No i mamy to. Dobra. Rzadki. No i bardzo rzadki. Nie oddało na koniec. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Miłego dzionka. Ja idę montować. Cześć i czołem.